Cześć, witam Was na kanale Rafał Koduje. Dzisiaj odcinek powtórkowy z zakresu C S S u. Uważam w ogóle, że jako frontendowcy co jakiś czas powinniśmy wrócić do podstaw. Jeszcze raz popatrzeć sobie, poczytać na temat H T M L-u, C S S u, native JavaScriptu, mm, po to, żeby dotychczasową wiedzę, którą używamy, sobie odświeżyć, poukładać, zobaczyć, czy nie ma się gdzieś luk. Jest to takie cenne dla naszej pracy. Ale zanim przejdziemy do kodu, chciałem się z Wami podzielić dobrą informacją, taką, że filmy opublikowane na kanale Rafał Koduje zostały obejrzane już trzydzieści tysięcy razy. Dla mnie super informacja. Dziękuję Wam, że oglądacie i już teraz lecimy do kodu. I tak po kolei będę chciał omówić selektor dla potomka, później przejdę do selektora dziecka, następnie rodzeństwa i zakończę ogólnym rodzeństwa. Reprezentacja tej strony po stronie, mm, kodu, po stronie pliku H T M L-owego wygląda w następujący sposób i my tutaj skoncentrujemy swoją uwagę na tym divie, który jest w tym miejscu i ten div ma zagnieżdżone znaczniki. Znacznik, znacznik H trzy, w którym z kolei zagnieżdżone są znaczniki trzy U L, znacznik span, w którym zagnieżdżony jest H trzy, znacznik U L i span. O potomku mówimy wtedy, kiedy jakikolwiek z-, wybrany przez nas znacznik w ten sposób jest zagnieżdżony w znaczniku nadrzędnym. Czyli dla tego diva każdy znacznik tutaj jest jego potomkiem, który jest jakby zanurzony, umieszczony wewnątrz tego wskaźnika div. Każdy z nich, które tutaj wymieniłem przed chwilą, jest jego potomkiem. Jeżeli chcielibyśmy na przykład oznaczyć, wybrać selektorem znaczniki U L, to jest ich dokładnie, tak jak widzimy, cztery. I selektor dla potomka oznaczamy w ten sposób, że wpisujemy znacznik ten nadrzędny i następnie, które zostały przez nas wybrane z tych znaczników zagłębionych w znacz-, znaczniku nadrzędnym, czyli U L. Nagrajmy i odświeżmy widok i dokładnie cztery znaczni-, cztery teksty, które są umieszczone w znacznikach U L, zostały tutaj podświetlone. Świetnie.
Teraz znacznik dziecka. Dzieckiem jest znacznik, który jest bezpośrednio pod znacznikiem nadrzędnym. Czyli w tym przypadku dla divu znacznikiem dziecka będzie, selektorem dziecka będzie H trzy, będzie ten span, będzie U L i będzie span. Jeżeli chcielibyśmy w tej chwili zaznaczyć selektor dziecka, stworzyć selektor dziecka dla U L, to będzie to tylko dla tego divu będzie tylko ten U L. Jeden, ponieważ te znaczniki U L są znacznikami dziecka dla elementu H trzy. Znacznik dziecka oznaczamy w zbliżony sposób jak dla potomka, tylko wykorzystując strzałkę. Nie wiem, czy to się nazywa strzałka, czy jakoś inaczej. Taka strzałka w prawą stronę. Nagrajmy. Przejdźmy do przeglądarki. I dokładnie, tylko ten jeden U L został uznany za dziecko element znacznika div, ponieważ te co najwyżej mogą być jego wnuczkami, a nie dziećmi. Jeżeli byśmy chcieli teraz na przykład zaznaczyć te elementy U L, wykorzystując znacznik dziecka, to musielibyśmy tutaj odpowiednio skorygować w taki sposób i wtedy będziemy mieli dzieci znacznika H trzy. I są te trzy zaznaczone. Połowę materiału mamy za sobą. Zostały nam do omówienia dwa selektory: rodzeństwa i ogólnego rodzeństwa. Z rodzeństwem mamy do czynienia wtedy, kiedy mamy wspólnego rodzica, to weźmy tego diva i w środku mamy znaczniki. Jeżeli chcielibyśmy zaznaczyć tego spana poprzez odwołanie się, wykorzystanie selektora rodzeństwa, to musimy oznaczyć to w ten sposób, że wykorzystujemy znacznik poprzedzający span, czyli poprzedzający nas interesujący selektor. Następnie użyć plusa i wymienić ten nasz interesujący selektor span. Czyli było, wyglądało to w taki sposób, span, i w tym momencie powinniśmy mieć podświetlone na burgundowo dalej. Upewnijmy się, że tak faktycznie jest. Tak, zadziałało. Jeżeli byśmy wymienili selektor, który nie sąsiaduje bezpośrednio z H trzy, czyli na przykład U L, ale ma wspólnego rodzica, no to tak nie zadziała. U L. Spójrzmy, czy coś jest na burgundowo. Nie, nic.
Aby zaznaczyć mm, ten element U L, mm, wykorzystując selektor rodzeństwa, musimy użyć znaku tyldy. I mamy tutaj do czynienia z selektorem ogólnego rodzeństwa, czyli rodzeństwo nie musi być poprzedzone jeden przez drugiego. H trzy rozdziela od elementu, od znacznika U L, oddziela ten właśnie span, ale są one rodzeństwem, ogólnym rodzeństwem. Tak? Czyli powinniśmy w tej chwili mieć e, w takim zapisie ogólnego rodzeństwa powinniśmy mieć mm, na burgundowo the standard chunk of lorem ipsum just i tak dalej. Spójrzmy, czy tak faktycznie jest nagrany materiał. The standard chunk of lorem, lorem ipsum just i tak dalej. Czyli to był selektor ogólnego rodzeństwa. Świetnie. I doszliśmy do podsumowania. Z selektorem potomka mamy do czynienia wtedy, kiedy mamy jakiś znacznik nadrzędny i wszystkie znaczniki, które się znajdują jakby zagłębione, zanurzone w tym znaczniku nadrzędnym, są jego potomkami. I selektor potomka oznaczamy w ten sposób, że wpisujemy znacznik nadrzędny, spacja i znacznik potomka, który nas interesuje. Dalej selektor dziecka. Z selektorem dziecka mamy do czynienia wtedy, kiedy mamy znacznik zanurzony w znaczniku nadrzędnym, ale tylko o jeden poziom w głąb. Tak? Jeżeli jest zanurzony bardziej, to wtedy jest wnuczek. To już nie jest, nie jest dziecko. Selektor dziecka tworzymy w ten sposób, że wpisujemy znacznik ten nadrzędny, później wpisujemy strzałkę w prawo i ten selektor dziecka, który nas interesuje. Jeżeli chodzi o selektor rodzeństwa, to jest to taka sytuacja, że dwa znaczniki mają wspólnego rodzica i dodatkowo są położone obok siebie. Wtedy wypisujemy ten znacznik zanurzony w tym rodzicu pierwszy, następnie plus i kolejne, kolejne rodzeństwo, tak? Kolejny znacznik. I zaznacza, zaznaczony jest wtedy ten, ten kolejny mm, znacznik tym selektorem. I mm, ostatnie, ostatni selektor to jest selektor ogólnego rodzeństwa, kiedy mamy tego samego rodzica i mm, rodzeństwo niekoniecznie musi być położone obok siebie. Taki selektor budujemy na tej zasadzie, że pomiędzy selektorami rodzeństwa umieszczamy znak tyldy.
I to tyle, jeżeli chodzi o powtórkę z selektorów C S S-a. Mam nadzieję, że było ciekawie i pożytecznie. Dziękuję za Waszą uwagę, dziękuję za Wasze komentarze i zapraszam Was do kolejnych filmów na kanale Rafał Koduje. Trzymajcie się, do zobaczenia.